Razer wypuszcza maszynkę do golenia dla graczy i to jest <laughs> kolejny mem prima aprilisowy, który staje się faktem. Nie jest to byle jaka maszynka, bo wypuszczona razem z Gillette. Jest to seria Gillette Labs przerobiona na wersję Razer. No, akurat co jak co, ale Razer mega pasuje do maszynki do golenia, sama nazwa, więc no powiem Wam szczerze, bardzo fajny projekt. Jak zostawicie suba, to ja zrobię reckę tej maszynki, bez względu na to, ile będzie kosztowała, a na sto procent będzie kosztowała niemało. Samo Gillette Labs kosztuje stówę, więc podejrzewam, że w takiej zielonej edycji od Razera no to dwie, trzy, cztery, a może tysiąc złotych będzie kosztować ta maszynka. Tak czy inaczej fajnie wygląda zielony motyw Razera, a tak to poza tym stare, dobre Gillette. No cóż, zobaczymy, czy to szaleństwo ma sens, ale dla mnie to jest absolutnie niesamowite.